Witam serdecznie, z tej strony Janek. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. W tych dwóch kartonach mam nową szafkę do łazienki z umywalką. Zaraz to wszystko skręcam i zobaczymy, jak wygląda. No i dobra, tak wygląda zmontowana. Słuchajcie, za stówkę. Bardzo tania płyta, ta wiecie, wiórowa, dziadostwo straszne, no ale parę lat wytrzyma. Najważniejsze jest to, to jest fajnie wykonane, super. Ta płyta, każdy wie, że wcześniej czy później się rozwarstwia, dlatego warto zabezpieczyć moim zdaniem odrobiną silikonu. Wziąłem tak, przejadę palcem i w ten sposób wilgoć się zbierze troszeczkę później. O rany, to jest tak mało miejsca, a muszę zdjąć całą tą boazerię, żeby ocieplić. Tu już odkręciłem i uszczelniłem te dziadostwa. Zaraz zdejmuję umywalkę. O Jezus! <laughs> Janek hydraulik. Ho, ho, ho. Zaczynam wyjmować pierwszą deseczkę, ale też jest wszystko tak spasowane, że ledwo idzie. Oj tak. Pan ponumerował elegancko. No, ponad piętnaście lat temu. Jeszcze trochę mi zostało. No i tu będę musiał wszystko to ocieplać, żeby nie zamarzło w zimę. O ludzie! <clears throat> Część dachu tutaj zdjąłem, mnóstwo wkrętów. I zaraz tą stronę ocieplę. No i te rury zdemontuję, bo ich nie będę już używał. No, kochani, sprawdziłem uszczelnienie. E, wszystkie te złączki nie ciekną, więc pora uszczelnić tutaj, żeby było mi cieplej w zimę. Z tej strony uszczelniłem. Tutaj oczyściłem tą belkę, która była w tym miejscu i dałem silikon, żeby, no, żeby nie wchodziły robale i tak dalej. No i tutaj też <laughs> plac boju trochę tutaj uszczelniłem. Tutaj to wejście do wody zakorkowałem. Czekam, aż pianka wyschnie i montuję dach. Zrobiłem sobie przerwę w pracy. Mój towarzysz tutaj przyszedł. O, spojrzysz na widzów dzisiaj. <laughs> No i tak, i hydraulika dzisiaj będzie zrobiona. Pianka wyschła tutaj i przy rurze na zewnątrz. Czas ją zdemontować. Zdemontować. Obciąć żyletką nadmiar. Czas zamontować boazerię. Tutaj jeszcze tą piankę poucinać i nową umywalkę wstawić. Umywalka zdemontowana. Czas obciąć tutaj nadmiar i boazerię zamontować. Czas teraz takimi gwoździkami poprzybijać boazerię, bo inaczej opada. E, tutaj wbiłem jeden i widzicie, od razu się rozwala. Więc wziąłem takie małe wiertło, będę nawiercał i w ten sposób deski nie, popę- nie popękają. Widzicie ten po lewej gwoździk? Od razu malutkie otwory i elegancko tutaj powchodzą gwoździe.
O rany, założone, ale to była droga przez mękę. Teraz widzicie, tu już poprzybijane, tu się wszystko rusza, więc czas poprzybijać. O rany, zamontowane, tutaj wycięcie na wszystkie rury pan porobił. I dobra, czas montować umywalkę. Ponieważ kran tutaj w tej starej umywalce jest rewelacyjny, już takich nie robią bardzo porządnych, odkręcę dziada i przykręcę do nowego zestawu. Kran odkręcony. Czas tutaj te elementy mocujące troszeczkę odnowić. Dobra, uszczelkę umyłem, to przeszlifowałem takim kółeczkiem i zaraz montuję, bo wszystko ładne. Jeszcze ten kran wyczyszczę i będzie git majonez. Kran delikatnie wyczyściłem. No, przepiękna bateria, bardzo wytrzymała. Tutaj od spodu też. No i czas zamontować do nowej szafeczki. Kran zamontowany. Tutaj takim przyrządem rozmiar dziewięć. Kable stare zostały. I tutaj tak naprawdę wystarczyło dwie takie mosiężne nakrętki. Tutaj widzicie uszczelka i to odnowione. Jeszcze dałem odrobinę smaru, żeby nie rdzewiało. No i fajnie, idę zobaczyć, jak to będzie wyglądało w łazience. Wiecie co? Przyjrzałem się tym nowym syfonom i tym starym. Te stare są tak porządne, to nowe to jest takie gówno, że po prostu wezmę stare, wykorzystam. Zaraz umyję i będę montował do nowej umywalki. No bo to to dziadostwo. Tak to wygląda. E, śmierdzi. A zaraz będzie przepiękne i czyściutkie. Ojejku, mierzenia i wszystkiego było co niemiara. No ale półeczka zainstalowana. Tutaj jednak wykorzystałem ten syfon e, z, z nowego opakowania, bo stary był zakamieniony, ale wszystkie rury zostawiłem stare. Tak to wygląda, jedna, druga. E, polecam od razu, jak odkręcacie takie wężyki, kupić sobie zaślepki na jedną drugą, bo zakręciłem i w ten sposób nie zalałem całej łazienki, bo nawet jak odetnę dopływ wody, to i tak trochę wycieka. No i fajnie. To zamontowane i teraz muszę tylko przestawić kibel, dać nową deskę i będzie łazienka zrobiona. Oj, teraz będzie się działo. Demontaż tego kibla, już wodę opróżniłem. Mhm. Będzie robota, roboty. Dobra, kibel zdemontowany. Czas tutaj trochę poczyścić. Dobra, udało się wstępnie wyczyścić. I zaraz przymierzę, gdzie tu może ten kibelek sobie stać. Dobra, czas trochę umyć tego dziada. Osiemnastoletni, ale porządnie zrobiony, więc go zostawiam. Kibel będzie zamontowany tak pod kątem, bo nie ma innej opcji. A tutaj pójdzie spłuczka, bo jest idealnie miejsce. Jedna dziura jest, idzie jak krew z nosa. Pożyczyłem od przyjaciela Roberta profesjonalną tutaj wiertarkę i dobre wiertło, bo te moje to dajcie spokój, dziadostwo takie, że szkoda gadać. Dobra, muszę chwilę odpocząć, bo No, schodzi się z tą hydrauliką całą i łazienką. Muszę jakoś zainstalować dolnopłuk, więc tutaj na dwóch takich aluminiowych podstawach zamontowałem jedną deseczkę. Tutaj będzie druga i do tej deseczki przykręcę zaczepy do dolnopłuka. No, dolnopłuk to zasłoni, będzie widać, a woda będzie z dużej wysokości spływała, więc chyba fajne rozwiązanie. Ojejku, ale się narobiłem, kochani, ale dobra. Tutaj muszę kupić jakąś rurę do spłuczki, bo ta oryginalna jest za mała. I tu dojście od dolnopłuka do, do tutaj rury z wodą. Muszę też kupić kabel. No i łazienka będzie już całkowicie zrobiona. Oczywiście jeszcze tutaj będę ocieplał, ale to... Ojejku, i tak jestem zadowolony, że się wszystko udało. No, kochani, kupiłem zestaw rur do dolnopłuka plus wężyk, który zaraz podłączam i powinno wszystko hulać. A, i do deski, bo dostałem od rodziców świetną deskę, bardzo ładną, taką trzy D. I takie zaczepy, kurde, takie dziadostwo pięćdziesiąt złotych, dajcie spokój. Dobra, zaraz to dopinam ostatnie szczegóły. Widzicie? Taką piękną deskę dostałem. trzy D delfinki. I teraz tak, montuję te zaczepy, ale nie ufam takim małym śrubeczkom i dam jeszcze odrobinę silikonu tutaj do otworów, żeby lepiej to wszystko trzymało. Kręciłem już wodę. Jeszcze ten wężyk gdzieś tam wezmę, ale póki co jest tak. I kochani, nowa deska zamontowana elegancko z nowymi zaczepami. No ładnie się prezentuje. I patrzymy. Kran działa. Czy, czy nic tu nie cieknie? Już sprawdzam. Suchutko. Nic a nic. Tutaj rura. Super. Szczelnie. Dolnopłuk już się napełnił. Zawór działa. Tutaj sucho. No i teraz pytanie za sto punktów, czy całe to ustrojstwo działa? No kochani, rewelacja.
Tak wygląda w domu okienko. Tu już uszczelniłem silikonem i zaraz ląduje ocieplenie. Czas zrobić okno w łazience. Tutaj na ocieplenie dałem takie sklejki dębowe, a na to pójdzie taka płyta. Później tu będzie lustro, wszystko to zakryję ładnie. No, ostatnie zakupy w Castoramie i będę miał już wszystko, czego potrzebuję do remontu domku. Dobra, wziąłem się za ocieplenie łazienki, polistyren X P S i tutaj pomiędzy, pomiędzy tymi będą, e, tymi wiecie, spornikami będą takie oto polistyreny na całej długości, a potem zobaczycie, co dam na to. Zdjąłem wszystkie te półeczki i nagle się zrobiło przejrzyście. I fajnie, bo jak tutaj Dam e, ocieplenie i deseczki, to półki zrobię na samej górze, żeby w ogóle nie przeszkadzały. Słuchajcie, dopiero kilka założyłem, a już tak cieplutko. Dobra, jutro muszę odłączyć wodę, zdemontować jeszcze raz dolnopłuk, dam go jednak nie tak wysoko, tylko tutaj na półeczce niżej. Umywalkę zdemontuję i tam będzie hardcore, żeby ocieplić, ale dostanę się bez problemu. Zobaczcie, moi drodzy, to spasowanie. Tutaj jest szyna, prowadnica od tutaj drzwi rozsuwanych. I proszę bardzo. Pyk. Idealnie. No i łazienka elegancko ocieplona. Wszędzie uszczelnione silikonem połączenia. Także powinno być bardzo elegancko. Oj, tutaj się namęczyłem, żeby to wszystko dopasować, no ale jest. Ojejku, wreszcie skończyłem tą łazienkę. No, takie to dziadostwo trochę. Półeczki zmieniły miejsce. Tu jest ocieplenie. Dolnopłuk trochę zmienił położenie. No, tu wywaliłem póki co kotarę. Jest przestrzennie. No i póki co jestem zadowolony. Coś tam jeszcze pozmieniałem w łazience, więc teraz macie oficjalny wygląd. Wywietrznik z tej strony. Pyk. Tutaj miejsce, o ale razi. Tu miejsce na lustro. Jedna szafeczka, druga. Tutaj na ręczniki. Dolnopłuk teraz jest na takiej wysokości. Tutaj rurę przyspawałem takim klejem do plastiku i wreszcie działa. Nowa szczotka do kibla. Tutaj to, wszystko ocieplone, tam pod bojlerem. Tutaj kotarka, pyk, elegancka. Deszczownia nowa. No i łazienka zrobiona. A z drugiej strony, a z drugiej strony, moi drodzy, tak wyglądają deski zabejcowane. No nie jest to mistrzostwo świata, ale jakoś to wygląda. I słuchajcie, kochani, te wszystkie prace w łazience to pierwszy raz w życiu pracowałem z boazerią, z hydrauliką, z przykręcaniem, z ocieplaniem, z tego typu rzeczami, jakimiś przelotkami. Wyszło jak wyszło, ja jestem zadowolony. Także nie taki straszny diabeł, jak go malują. Dzięki za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało takie coś innego. Łazienka made by John Opalski. <laughs> Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!